Oszuści podają się za bliskiego krewnego, wnuczka bądź wnuczkę, prosząc o szybką, często wysoką pożyczkę. Po pieniądze nie idą sami, tylko wysyłają po nie przyjaciela. Niekiedy przestępcy proszą o przelanie wskazanej sumy pieniędzy na odpowiednie konto bankowe.
Przede wszystkim wykorzystują dobroć serca osób starszych. Przede wszystkim rozpoczynają wyszukiwanie takich osób na przykład w książkach telefonicznych. Sprawdzają też, czy te osoby mieszkają same, czy kiedy nastąpi ta rozmowa, kiedy będą udawać wnuczka, ale czasami udają też kuzyna czy inną osobę z rodziny, a nawet potrafią podawać się za funkcjonariusza policji. Po prostu rozmawiają z tą daną osobą i próbują uzyskać jak najwięcej informacji o tej osobie.
Dowiadują się, jak dana osoba ma na imię, nazwisko, ile ma lat, jak układa się sytuacja z bliskimi. Z czasem rozmowę naprowadzają na tory dotyczące pilnej pomocy finansowej dla kogoś z rodziny.
Próbują te pieniądze uzyskać i naciskają, że to czas jest niezbędny tutaj, że goni, że jest taka sytuacja bardzo jakaś trudna, przykra, że tylko pieniądze i to szybka gotówka może pomóc, gotówka albo odbierana osobiście przez na przykład pośrednika, często jest to właśnie pośrednik, albo też przelew na konto. Pamiętajmy, aby w takich sytuacjach, kiedy nie wiemy tak naprawdę, z kim mamy do czynienia, bo możemy jednak mieć wątpliwości, dajmy sobie czas do namysłu, rozmawiając z tą osobą, nawet jeżeli podejrzewamy, że to faktycznie jest wnuczek i jest sytuacja nagła, to dajmy sobie ten czas, powiedzmy, że w tej chwili nie możemy podjąć decyzji, potrzebujemy pół godziny do namysłu i w tym czasie skonsultujmy to szybko.
Bądźmy czujni, pamiętajmy, że każdy, zwłaszcza osoby starsze mieszkające samotnie, są narażone na takie działania oszustów. Dlatego też uprzedźmy naszych krewnych o tym, jak powinni postąpić w razie takowych telefonów. Jeżeli odebrali Państwo podejrzany telefon z prośbą o pożyczkę, prosimy pamiętać o środkach ostrożności. Przede wszystkim nie działać w pośpiechu, potwierdzić informacje u innych członków rodziny, nie przekazywać pieniędzy obcym osobom, ani nie przelewać pieniędzy przelewem bankowym na podane nazwisko czy na podane konto bankowe. O każdym podejrzanym telefonie pilnie poinformować policję pod numerem alarmowym 997.